Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek tak w dziesięć minut o grze, a więc włączacie zegarki, a ja Wam opowiadam o nowej propozycji od Lucky Duck Games, czyli kościano-karcianej pojedynkowej grze DiceThrone. I dzisiaj, dzisiaj dla odmiany najpierw poznacie zasady tej gry, bo poznacie je błyskawicznie, a później moje wrażenia. Natomiast ponieważ za oknem rozpoczął nam się maj i piękne słońce świeci, to ja Was zapraszam do głosowania na Waszą ulubioną planszówkę, ulubiony dodatek, nowa kategoria, czyli gra, na którą czekacie oraz ta, która Was rozczarowała, a na Was czekają interesujące nagrody. Na Was, czyli na moich subskrybentów. Gdybyście jeszcze nie dołączyli do tego zacnego grona, to może właśnie teraz zapraszam Was do tego bardzo serdecznie i z góry za to dziękuję. A teraz już mam nadzieję, że uda mi się przybliżyć Wam ten tytuł. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj, moi drodzy, zaczniemy sobie od lektury tej opasłej księgi, ale słuchajcie, nie będziemy czytać. W ramach wyjątku zacznę od czegoś, co zwykle zostawiam na koniec, czyli od wyglądu oraz jakości gry, która wygląda trochę jak gruba księga, po otwarciu której, zobaczcie, odsłaniają nam się bohaterowie, po których będziemy sięgać, i pudełka, więcej pudełek. Tutaj nawet w wieczku mamy taką, taką wkładkę, dzięki której te pudełka nie przemieszczają nam się. I cała koncepcja już, już jest naprawdę świetna, bo każdy bohater umieszczony jest w takiej tacce. Tutaj znajdziemy wszelkie elementy postaci, których so, które sobie wylosujemy, czy też wybierzemy. Natomiast miałam mówić o wyglądzie i jakości. Wygląd, wygląd tak naprawdę widzicie, natomiast jakościowo ta gra dla mnie to taka klasa premium, czyli nie mam chyba takiej gry, albo mam ich bardzo niewiele, prezentująca bardzo wysoką jakość. Gruba, fajna tektura, jeśli chodzi o O, o plansze, podobnie jak tarczki też wykonane z grubej jakościowo tektury, do, dopasowane graficznie, jak to świetnie wygląda, to wszystko jest spójne. Do tego mamy także dedykowane kości i zabawa nimi, a będziemy sporo się nimi bawić, a konkretnie rzucać, po prostu dostarcza sporo frajdy. Tak samo jeśli chodzi o jakość, bardzo dobrej jakości karty, grube żetony i nawet tacka, która ma dedykowane miejsca na to wszystko. Widać, że nie jest tu nic przypadkowe, że wszystko zostało przemyślane i zostało zrobione naprawdę świetnie. Czy Was te ilustracje zachęcają tak samo jak mnie? <laughs> Są naprawdę rewelacyjne, a więc wygląd i to, jak zostało to wszystko wymyślone, jest bardzo zachęcające i przyciągające oko. Właściwie jedyna ujma to trochę powyginane plansze w przypadku niektórych graczy, natomiast całość prezentuje się wyśmienicie. Jak już się tak pozachwycałam wyglądem i jakością tej gry, a uważam, że jest się czym zachwycać, to teraz Wam trochę opowiem o rozgrywkach, natomiast muszę przyznać, że w przypadku mojej kolekcji nie mam niczego podobnego. Grałam wprawdzie w King of Tokyo, natomiast nie posiadam na swojej półce. Tutaj mamy do czynienia z ośmioma bohaterami. Każdy oferuje inny zestaw umiejętności, a więc tym samym każdym z tych bohaterów gra się w inny sposób. Na przykład sięgając sobie po takiego paladyna, nie tylko możemy spodziewać się pięknej grafiki rycerza na, na planszy, ale również dedykowanego zestawu umiejętności dla tej postaci. Mamy tutaj w sumie drobnostkę, natomiast bardzo przydatną rzecz, a mianowicie określony poziom trudności, czyli poziom złożoności danej postaci i to jest bardzo przydatne, szczególnie na początku, kiedy poznajemy sobie swoich bohaterów. Kiedy sięgamy sobie po takiego drzewca, musimy umiejętnie zarządzać jego duszkami, ale kiedy już wybierzemy sobie barbarzyńcę, no to mamy znacznie mniej umiejętności do ogarnięcia, a więc możemy mordować innych graczy, którzy wybrali bohaterów trochę bardziej ambitnie, z większą złożonością. Generalnie drobnostka, ale bardzo przydatna rzecz, szczególnie na początku, gdy zapoznajemy się z DiceThrone. Bardzo zręcznym rozwiązaniem jest to, że wszelkie komponenty potrzebne do rozgrywki znajdziemy w tym plastikowym pudełku, a więc nie musimy się tutaj męczyć z woreczkami strunowymi, czy też innymi mniej lub bardziej, wiecie, upierdliwymi rozwiązaniami ukrytymi w gąszczu innych woreczków, tylko czekają tu na nas elementy, które wyciągamy z dedykowanych do tego miejsc w mgnieniu oka, przygotowując się do rozgrywki. I zobaczcie, tada! Ja już jestem gotowa do walki na śmierć i życie. I jak już sobie tak powalczymy na śmierć i życie, to zdamy sobie sprawę, że nasz wpływ na końcowy wynik jest znikomy. Dlaczego? Bo mamy tu kości. Sporo kości. Ja oczywiście wiem, że biorąc taki tytuł, który oparty jest na kościach, mówienie o ich dużym losowym wpływie na rozgrywkę jest trochę głupie, bo to wiecie, taka oczywista oczywistość. Zawsze można powiedzieć, no to po co brałaś się za ten tytuł? Natomiast w wypadku DiceThrone odnoszę jednak wrażenie, że tej losowości jest trochę za dużo, że czasem ona wymyka nam się spod kontroli, jeśli tak to mogę ująć. Tutaj gra bardziej kontroluje nas niż my grę. Jak słyszeliście, losowości mamy tutaj całkiem sporo i nie wynika ona tylko z losowego rzutu kośćmi, ale również z kart, jakie dobieramy. I już przy pierwszym doborze może nam się trafić dobra karta, jak choćby to wzmocnienie drugiego poziomu, które w wypadku niektórych bohaterów ułatwi nam rozgrywkę. Wspomniałam, że ma się tutaj wrażenie, że to gra po części decyduje, co mamy w danej turze robić, a nie my. Chodzi mi o to, że przy pierwszym rzucie, tak naprawdę niezależnie od jego wyniku, gra podpowiada nam, jaką ścieżką powinniśmy podążać Innymi słowy, mam wynik, a więc mogę wybrać to lub to, ale w tamto to lepiej nie idź, bo raczej się to nie uda, pamiętając, że mam tylko dwa przerzuty, albo został mi już tylko jeden, albo inaczej. Pierwszy rzut i wow, mogę odpalić swoją najlepszą zdolność, ale szczęściarz. Innymi słowy, pierwszy rzut kośćmi w dużej mierze decyduje, jakie akcje w danej turze jesteśmy w stanie uruchomić. I oczywiście my sami podejmujemy decyzję, możemy próbować wyrwać się z tej narzuconej drogi, ale na koniec tury może okazać się, że wyniki na kościach nie jesteśmy w stanie ich dopasować do akcji, a nie mamy już przerzutów. Możemy jeszcze skorzystać z kart i ich zdolności, ale to, jakie mamy na ręce, w dużej mierze, ups, też decyduje o tym los. I do tego wszystkiego dochodzi jeszcze nasz przeciwnik, który będzie chciał pokrzyżować nasze rzuty. Ale czy to zrobi? Prawdę mówiąc, to on sam tego nie wie. Co wyrzuci na obronę, jakie karty ma na ręce, jak, z jakich efektów będzie w danym momencie mógł skorzystać. Szczerze powiedziawszy, taktyki i strategii próżno tutaj szukać, ale w wypadku tej gry jest taki efekt, że gramy i znów gramy i nadal gramy i zapytacie, jak to? No właśnie, sama trochę nie rozumiem, czy magia tej gry wynika z jej jakości i zachęcającego wyglądu, czy może raczej z chęci zemsty, że teraz sięgnę sobie po swojego księżycowego elfa i cię dopadnę i zniszczę, czy może raczej z tego, że tury przebiegają tutaj płynnie, sprawnie, człowiek się po prostu nie umęczy długą i wyczerpującą rozgrywką, a może to wszystko razem powodowało, że w moim wypadku naprawdę spędziłam miło czas grając w DiceThrone. Podsumowując, moi drodzy, bardzo ładna gra o prostych i do nauczenia, i do przekazania zasadach, dynamicznej rozgrywce takiej na trzydzieści minut, zróżnicowanych bohaterach, idealnie nadająca się jako filler przed czymś głębszym, cięższym, bardziej wymagającym. Krótko mówiąc, już nie muszę sięgać po Splendora, czy choćby wsiąść do pociągu, aby tym moim niedzielnym graczom pokazać, że istnieje coś więcej niż Chińczyk. Gra oparta na kościach z efektem wow! Tak, myślę, że taki efekt może dla wielu z Was wystąpić. Wiem, że dla wielu ta gra mechanicznie nie będzie żadnym zaskoczeniem, ale sądzę, że to może być dobry krok, pierwszy krok do barwnego świata planszówek, więc jeśli Was ten tytuł zainteresował, to zwróćcie uwagę, w moim wypadku, w mojej kolekcji zostaje, oceniam ją na siódemkę i z przyjemnością do rozgrywek wrócę. Nadmienię Wam jeszcze, że w chwili, kiedy nagrywam ten materiał, nie znam ani cen, ani zawartości progów, jeśli chodzi o kampanię polskiej edycji tej gry, ponieważ ona rozpocznie się dopiero za kilka dni. Nie mogę też zbyt wiele powiedzieć o tym, jak skalują się ci bohaterowie, czy są tutaj jacyś silniejsi, jacyś słabsi, bo szczerze mówiąc musiałabym zagrać przynajmniej po kilka razy w każdym zestawie, co czyni jakieś plus minus pięćdziesiąt rozgrywek, a aż tyle razy nie grałam. Natomiast nawet jeśli będzie taki efekt, to zawsze można temu silniejszemu trochę życia odjąć, aby nam się to zbalansowało. Tak czy inaczej, jeśli Was zainteresowała taka rozgrywka, to polecam zerknąć na kampanię, a linka znajdziecie poniżej w opisie.
Otwórzmy pudełko. Z ośmiu bohaterów wybierz tego, którym chcesz walczyć. Sięgnij po jego pudełko. Tam znajdziesz wszystko, co jest Ci potrzebne. Otwórz je i wyciągnij komponenty. Rozłóż planszę gracza. Przygotuj planszę zdolności. Potrzebny będzie też licznik punktów walki, a także licznik życia. Każda z postaci dysponuje swoim zestawem żetonów, podobnie jak pulą pięciu kości z unikatowymi symbolami. Poziom życia Twojego bohatera ustaw na wartości pięćdziesiąt na liczniku życia, oby nie spadł za szybko. Rozpoczynając rozgrywkę, oznacz poziom drugi na liczniku punktów walki. Będą przydatne do zagrywania kart. Przetasuj teraz talię kart postaci, umieść przy planszy, a następnie dobierz na start cztery karty na swoją rękę. Etap przygotowania masz za sobą. Poznaj kolejność tury gracza. Pierwsza jest faza utrzymania, w której rozpatrujemy efekty zdolności pasywnych oraz żetonów statusu. Potem następuje faza dochodu, w której dodajemy jeden poziom na liczniku punktów walki oraz dobieramy kartę. Gracz rozpoczynający rozgrywkę pomija tę fazę, ale kolejne rozpatrzy już normalnie, dobierając kartę i dodając punkt walki. Teraz faza główna, oznaczona niebieskim symbolem. Możesz wykonać w niej dowolną ilość trzech dostępnych akcji w dowolnej kolejności. W tym momencie możesz zagrać karty z tym samym niebieskim symbolem widocznym po lewej stronie karty. Aby to zrobić, należy opłacić koszt w punktach walki. W tym kroku będziesz więc mógł zagrać na przykład kartę wzmocnienia Twojego bohatera, umieszczając ją w odpowiednim polu na planszy i nie zapominając o zapłaceniu kosztu, czyli obniżeniu wartości na liczniku punktów walki. Ale zyskasz ulepszoną zdolność postaci. Inną możliwością jest sprzedanie karty za punkty walki. Polega to po prostu na odrzuceniu karty z ręki na stos kart odrzuconych. Za każdą taką kartę zwiększysz o jeden wartość na Twoim liczniku punktów walki. W fazie głównej możesz także zagrać karty używając zdolności z nich, jak ta, pozwalająca usunąć ten żeton statusu. Nie zapomnij zapłacić za zagranie takiej karty, obniżając odpowiednią liczbę punktów walki. Ok, kiedy zakończysz i rozpatrzysz już główną fazę, należy przejść do ofensywy, czyli akcji z symbolami kości, bo nimi za chwilę będziesz rzucać, atakując przeciwnika. A zatem chwytaj za swój oręż. W fazie ataku rzucasz wszystkimi pięcioma kośćmi, a następnie możesz dwukrotnie przerzucić dowolną ilość wyników. W moim wypadku zostawiłam dwa miecze i przerzucam pozostałe trzy kości. Mam hełm i miecz, który zostawiam i ostatni przerzut przeznaczam na jedną kość. Taka kombinacja wyników pozwala mi uruchomić silną akcję ataku. Zatem dopasowuję uzyskane wyniki na kościach i rozpatruję zdolność mojego bohatera zgodnie z jej zapisem. To też moment, w którym mogę zagrywać karty ze swojej ręki, te posiadające symbol kości, jak również natychmiastowe, czyli te z symbolem wykrzyknika. Przejdźmy zatem do zatrwożonego przeciwnika. Czas na jego rzut na obronę. Wykonuję go tylko raz, bez przerzucania. Po czym dopasowuję uzyskane wyniki do zdolności defensywnej swojej postaci i rozpatruję efekty.
To też dobry czas na zagrywanie kart. Muszą mieć one symbol kości, aby je zagrać w tej fazie. Taka karta jak ta daje tarczę przed sześcioma punktami ataku, a zatem przydatna. Zdolności defensywne mają możliwość zadania ran atakującemu, jak choćby te strzałki, które pozwolą elfowi zadać rany i to takie nie do obrony. Po przydzieleniu obrażeń należy oznaczyć to odpowiednio na licznikach życia bohaterów. Jeśli poziom któregoś spadnie do zera, postać ginie, a drugi bohater świętuje zwycięstwo. Na koniec rozgrywamy jeszcze ostatnią fazę, wykonując dokładnie te same kroki, co w wypadku fazy głównej. Warto też pamiętać, że gdy na koniec tury masz więcej niż sześć kart na ręce, musisz odrzucić ich nadmiar. A zatem gotowy do walki? Fajna i dobra propozycja jako pierwszy krok do barwnego świata planszówek, a więc zapraszam Was z tym, o Boże, nie podoba mi się.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come?